Witajcie, kochani. Po przeczytaniu lawiny postów, komentarzy, wpisów na Facebooku z powodu odejścia Leszka Żądło, także mojego nauczyciela, uzdrowiciela, autora metody, którą jeszcze do niedawna pracowałam, a z której do dziś czerpię inspirację podczas uzdrowień, pomagając innym. Chcę, kochani, poprzez to nagranie odnieść się do tego wydarzenia. Kochani, Leszek nie umarł. On odszedł. Odszedł do innej przestrzeni doświadczania, aniżeli ziemska, na której my jeszcze fizycznie pozostaliśmy. Mówiąc odejść, mam na myśli porzucić stare ubranie, które już zbyt mocno ciążyło, uwierało, krępowało i ograniczało. Po to, aby przywdziać nowe szaty i żyjąc dalej, przejść do innej przestrzeni doświadczania. Nie mówcie żegnaj Leszku, utożsamiając go z istotą umarłą, bo on naprawdę żyje. Żyje dalej, dla siebie w swojej świadomości. I niech żyje w świadomościach naszych, każdego z nas, któremu jest bliski. Na pewno bardzo tego chce, aby każdy jego uczeń, każdy bliski jego sercu człowiek też tak uznał, żeby w swojej świadomości wiedział, że on żyje dalej, że jest wśród nas. Nie zostawił nas, nie porzucił, ale żyje. Zamiast mówić żegnaj, powiedzcie do zobaczenia, do usłyszenia. A wtedy tak się stanie. Wtedy będziecie czuli, wiedzieli, że jest pośród was, tak jak był do tej pory. Kiedy odwiedzaliśmy go w jego domu, kiedy korzystaliśmy z jego usług, pomocy i wsparcia, kiedy pracowaliśmy duchowo, jak wtedy, kiedy byliśmy uczestnikami jego zajęć, warsztatów, wczasów, jak wtedy, kiedy gościliśmy go we własnych domach, we własnych przestrzeniach.
Jak wtedy, kiedy z nim medytowaliśmy, rozmawialiśmy albo po prostu razem milczeliśmy. Każdy zatopiony w sobie samym, prawdziwym, każdy w swojej obecności. Jak wtedy, kiedy z nim razem podróżowaliśmy, zwiedzając różne ciekawe miejsca, ciesząc się życiem i wspólnym świata doświadczaniem. Jak wtedy, kiedy był pośród nas żywy i obecny, tak jak jest teraz. Tak jest dalej i tak na zawsze pozostanie. Niech w waszych świadomościach nic się nie zmienia. A wtedy będziecie z nim, a on nadal, tylko w innej formie, w bezcielesnej formie, w postaci, którą sam sobie wybierze, sam dla siebie, będzie z wami. Być może powróci do nas i z wieloma z nas spotka się znowu w nowym ziemskim ubraniu, tu, w tej przestrzeni. A być może nie będzie chciał za tego waszego życia ziemskiego inkarnować i na dłużej pozostanie w doświadczaniu w innych przestrzeniach i wymiarach. Bo pamiętajmy, że inkarnacja nie jest przymusowym wcieleniem. Tym różni się od reinkarnacji, ale jest z własnej woli kolejnym zejściem na ziemię. Jest wcieleniem z własnego duszy wyboru. Podobnie jest z kwestią odejścia, które jest własnym wyborem duszy. Pamiętajmy, że doszukiwanie się przyczyny śmierci jego ciała, czy nawet branie pod uwagę, że ktoś za tym stoi, ktoś się tym zajął, aby pozbyć się jego z naszego ziemskiego planu, bez względu na to, w jakikolwiek sposób zadziało się jego odejście, czy za czyją się stało przyczyną. I tak, z poziomu duchowego pozostaje to decyzją jego duszy, jest jego własnym wyborem, niezależnie od tego, czy się to innym podoba i na ile się to innym podoba, czy też nie. I nie ma to nic wspólnego z egoistyczną postawą. A teraz do wszystkich pogrążonych w smutku czy rozpaczy, cierpiących z powodu tego, co się stało, kieruję kilka słów.
Im bardziej dotyka Ciebie to wydarzenie, im bardziej jest to dla Ciebie traumą, ciężkim przeżyciem, tym bardziej zapytaj siebie, dlaczego tak jest. Czy żal i smutek, który Ci teraz towarzyszy, jest z powodu tego, co się stanie teraz z Leszkiem? Czy dla Leszka? Czy nie stanie się mu żadna krzywda? Czy raczej co się stanie teraz dla Ciebie? Co będzie z Tobą bez niego, fizycznie obecnego? I tak jak on pomagał nam wszystkim, kto tego potrzebował, teraz niech każdy z nas pomoże jemu spokojnie powrócić do domu, zawierzając owe przejście źródłu absolutnej miłości, które czeka na niego. A uczynimy to nie zarzucając mu, dlaczego tak zdecydował, nie zatrzymując go, nie chcąc, aby wrócił, nie prosząc go, aby to, co się stało, okazało się tylko snem, z którego zaraz się obudzimy. Ale pozostając w spokoju i zrozumieniu, szanując jego wolną wolę i dając tym samym pozwolenie mu na jego doświadczanie w wolności i z jego upodobaniem w miejscu i przestrzeni, którą sobie wybierze. Dziękuję. Pozdrawiam Was z miłością.